Przed dzisiejszym spotkaniem oczekiwania są ogromne. Nie wiem jak Państwo, ale my liczymy na świetne widowisko i grad bramek. Zapraszamy na transmisję meczu. Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. A ze stanowisk komentatorskich witają się z Państwem zwarci i gotowi Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Miłośników włoskiej piłki nie brakuje. Specjalnie dla nich mecz Serie A. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
A gospodarze dzisiejszego spotkania zagrają takim właśnie składem. Zdecydowali się na grę jeden cztery trzy trzy z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni, to pewnie to drugie, a to by oznaczało sporo ofensywnych wejść bocznych obrońców.
Oto skład Juventusu na dziś. Wynika z tego, że zagrają w ustawieniu jeden trzy pięć dwa.
To może oznaczać bardzo ofensywne ustawienie, ale wiele zależy od roli, jaka przypadnie bocznym pomocnikom. Czy będą asekurować kolegów z obrony, grając klasycznych wahadłowych, czy też głównie pomagać w rozegraniu? Jeśli będą wysoko się włączać do akcji, rywale mogą mieć sporo miejsca przy kontrach.
Luis Alberto. Milinkovic-Savic. No i po ataku, dobra interwencja. Di Maria.
Co się wydarzy na boisku? Jeśli mielibyśmy obserwować tylko jednego gracza, to byłby to Sergiej Milinkowicz-Savić.
Niekiedy ceni się graczy występujących z przodu za wkład w pressing albo to, jak absorbują obronę rywala. Ale i tak najważniejsza dla napastnika jest skuteczność, a tej nie sposób odmówić temu zawodnikowi. Wystarczy mu pół okazji do...
Felipe Anderson! Ależ teraz interwencja bramkarza!
Bardzo groźnie to wyglądało, koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Bez dośrodkowania tym razem. Dobre zejście ze skrzydła. To dośrodkowanie mogło sporo namieszać. Na szczęście obrońcy zablokowali piłkę. I raz jeszcze. Rzut rożny. Krótko rozegrana piłka. Piłkę przyjmuje Luis Alberto. Di Maria. Adrien Rabiot. Juve traci piłkę. Pedro. Milinkowicz-Savić. Felipe Anderson. Co teraz zrobią? Mają parę możliwości pociągnięcia tego ataku. Juve odbiera piłkę rywalom. Duszan Vlahović. Di Maria. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Piłka do Di Marii. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo.
Obejrzyjmy raz jeszcze powtórkę tej bramki. Piłka chodziła jak po sznurku. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
No to mamy jeden do zera.
Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki. O, tak kasuje się akcję przeciwnika. Cuadrado. Szukają teraz sposobu, którędy wbić się w szesnastkę. Wow, a skąd on tam się wziął? Uratował zespół przed najgorszym. Rabiot ma piłkę. I piłka odebrana Juve. Elseid Hysaj. Luis Alberto. Szukają jakiejś luki w obronie, by odrobić stratę. Piłkę otrzymuje Milinkowicz-Savic. Felipe Anderson! Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Szansa, będzie remis! Mogło być niebezpiecznie, ale świetnie to przerywa. Teraz dobra okazja do wyprowadzenia kontry. Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Alessio Romagnoli.
Gospodarze całkowicie zdominowali posiadanie piłki. Ale co z tego, że kreują optyczną przewagę, skoro nie potrafią jej zamienić na premię bramkową? Dobrze broniący się rywale nie dopuszczają ich do sytuacji strzeleckich. Muszą chyba bardziej zaryzykować i przerzucić siły do przodu. Ależ teraz kibice reagują na ten korner. Pragną z całego serca, aby przyniósł im wyrównującą bramkę.
Krótkie, sprytne rozegranie. Piłka do Romagnolego. Milinkowicz-Savic! Tak! Mamy wyrównujące trafienie! A więc ten mecz zaczyna się na nowo.
Po otrzymaniu piłki od razu było jasne, że ta za chwilę znajdzie się w bramce. Z takiej odległości nie można było spudłować.
Wyrównali więc stan spotkania jeden do jednego.
Con il numero ventuno, Sergei Milinkovic-Savic.
Kostic. Adrien Rabiot. Juventus w ataku. Uwaga, czy strzeli? Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
Rete della Juve con il numero ventidue, Angel Di Maria.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Jest informacja zza linii bocznej. Spotkanie potrwa dodatkowo dwie minuty. Felipe Anderson. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Felipe Anderson! Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą...
Piłka do Di Marii. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo. Piłkę otrzymuje Milinkowicz-Savic. Felipe Anderson! Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę.
Piłka do Romagnolego. Milinkowicz-Savic! Tak! Mamy wyrównujące trafienie! A więc Adrien Rabiot. Uwaga, czy strzeli? Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskał. Zaczynamy drugą połowę. Juventus z pewnością będzie chciał powiększyć swoją przewagę. Skutecznie teraz broni piłkę. Z piłką teraz Angel Di Maria. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Są coraz wyżej z piłką. Jak to rozegrają? Ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. A teraz kontratak. Jak to rozegrają? Piłka do Kosticia. Di Maria! Udana interwencja. Takie strzały nie są groźne. A w dodatku i tak widzimy, był spalony.
Con il numero trentadue
Będzie zmiana. Czy wywołana kontuzją, czy bardziej taktyczna? Może się okaże za chwilę.
Matias Vecino.
Vecino. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy.
Kontrola nad piłką to dziś duży problem Juve, tyle że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala. A pod tym akurat względem są lepsi w tym meczu. Prowadzą i nie muszą się przejmować drugorzędnymi statystykami.
Wróćmy na boisko, bo tu może być ciekawie. Cuadrado ma piłkę pod kontrolą. Di Maria! I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Szybkie wykonanie, mamy krótkie rozegranie. To była kluczowa interwencja, bez niej byłoby krucho. Vecino. Felipe Anderson.
Felipe Anderson. Dobrze, teraz znalazł partnera. Piłkę otrzymuje Milinkowicz-Savic. Teraz Luis Alberto. Tak jest! Wpadło! Czyli mamy wyrównanie. Cios za cios. Ależ nam się teraz zrobiło meczycho.
W tym pojedynku z bramkarzem zwycięzca mógł być tylko jeden. Rzut oka przed strzałem, gdzie jest golkiper i pewnie wykorzystana ta stuprocentowa okazja.
E c'è il gol
Po wyrównującym golu mamy dwa dwa.
con il numero dieci, Luis Alberto.
Cuadrado. Wciąż prowadzi piłkę, może tu stworzyć zagrożenie.
Il signor Mattias Destordor è atteso alla biglietteria dello stadio.
Paul Pogba! Doskonała gra w obronie. Ruszają do kontry. Jak to się skończy? Oj, wolno zbierają się do tego powrotu. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu.
C'è un cambio nelle file della formazione di casa. Esce dal campo con il numero nove Pedro. Entra in campo con il numero ventinove Manuel Lazzari. Arriva il momento del cambio in casa Juve. Fuori con il numero ventidue Di Maria.
Piłkę przyjmuje Luis Alberto.
Dentro con il numero sette Federico Chiesa.
Co wymyśli? Ma sporo opcji. Felipe Anderson z piłką. Piłkę dostaje Luis Alberto. Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Cuadrado. Danilo. Do Pogby. Teraz spokojnie, jak po sznurku. Zagranie do Chiesy i zdusił niebezpieczeństwo w zarodku. Znowu blok. Świetnie funkcjonuje obrona. Felipe Anderson.
Na stadionie nikt już nie siedzi, emocje sięgają zenitu. Kibice wiedzą, że wystarczy jedna dobra akcja, żeby w samej końcówce przeważyć losy meczu na swoją korzyść.
Podanie dochodzi do Milinkowicza-Savicia. Dobitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
Ha segnato la formazione
Do końca nie zostało wiele i ten gol może rozstrzygnąć o wyniku.
con il numero venti, Mattia Zaccagni.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Felipe Anderson. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej, mogą zagrozić bramce rywala. No tak to można podawać na Orliku. Łatwy przechwyt. Paul Pogba. Podanie do Vlahovicia. No, może teraz. Ostatnia już chyba szansa na wyrównanie w tym meczu. Adrien Rabiot! Taka okazja! Przedarł się pod bramkę. I tak to zepsuł.
Będzie to sobie wyrzucał. Taka sposobność może się szybko nie powtórzyć. Tymczasem pokpił to koncertowo.
Cuadrado ma piłkę pod kontrolą. I oto słyszymy końcowy gwizdek. Gospodarze cieszą się z trzech punktów.
Jasne, że lepiej byłoby wygrać na spokojnie, a nie po bramce w końcówce, ale z drugiej strony takie zwycięstwa smakują wyjątkowo.
Piłka do Di Marii. Szansa! Mogą zaraz prowadzić. Tak jest! Ten mecz już na pewno nie zakończy się bezbramkowo. Piłkę otrzymuje Milinkowicz-Savic. Felipe Anderson! Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę. Piłka do Romagnolego. Milinkowicz-Savic! Tak! Mamy wyrównujące trafienie! A więc Adrien Rabiot. Uwaga, czy strzeli? Jest gol! Dzięki tej bramce odzyskują prowadzenie. Cuadrado ma piłkę pod kontrolą. Di Maria i nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale...
Teraz Luis Alberto. Tak jest! Wpadło! Czyli mamy wyrównanie. Cios za cios. Podanie dochodzi do Milinkowicza-Sawicza. To bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze